Kiedyś widziałam filmik dziewczyny, która zastanawiała się, jak osoby z wadą wzroku robią sobie makijaż. I zanim odpowiecie, że normalnie, tak jak osoby, które tej wady wzroku nie mają, to muszę wam powiedzieć, że nie zawsze tak jest. Dlaczego? Ano dlatego, że to wszystko zależy właśnie od tej wady wzroku. Na przykład mam dosyć dużą wadę wzroku i mam takie okulary, które śmiesznie zmniejszają mi oczy. Natomiast nie odczułam tego na co dzień, bo używałam soczewek kontaktowych. Nie zawsze tak było, zanim zaczęłam swoją przygodę z soczewkami, nosiłam tylko okulary i musiałam z nimi jakoś normalnie żyć. Więc co za tym idzie, też się malowałam praktycznie na co dzień. I kiedy nie mam na sobie ani okularów, ani soczewek, to widzę wyraźnie mniej więcej w takiej odległości. To widzę wyraźnie. Dalej to już mi się po prostu rozmazuje ten obraz. No więc, co za tym idzie? Brałam sobie lusterko i to nie mogło być jakieś duże lustro, tylko takie lusterko do rąk. Po prostu musiałam je trzymać bardzo, bardzo blisko twarzy, czyli jeżeli się malowałam, to musiałam na mniej więcej taką odległość to lusterko mieć.